Hmm, ha, ha. O mój Boże, bateria!
O, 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 nie, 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 nie teraz. A, a.
Hmm. Mm, jest mój!
Mój!
A! <laughs> A? A?
E, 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 przestań!
A? A? A?
Jest jeszcze jedno gniazdko.
Hmm? O? Oho! O, hmm? A? A? Co jest? Ha? A?
Mm.
Mm? Hej!
Hej, jak tam? Będziesz dzisiaj na imprezie?
Tak, będę niedługo. <laughs> Wow! W tej sukience będę najładniejszą dziewczyną na imprezie. Ach, lepiej poszukam dla ciebie odpowiednich butów. Mm.
Ech.
Mm. A? A! Co ty robisz? A?
Okej.
O, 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 a! O nie! To moja ulubiona sukienka! <laughs> Patrz, co narobiłeś! O, o, aha! A, o, wiem! Mhm. Już ja ci pokażę. A, e, nie. Ha?
E? E, e, dzieci!
E, nie. A? Hmm, czekaj! A?
Okay. A, a, przegrałem? R, R, A, A.
A? A tobie co?
Psst, psst.
Co? A? A?
Dość, macie szlabana na trzy dni, może wtedy nauczycie się ze sobą dogadywać.
Ale mamo, ja mam dzisiaj imprezę! Hmm.
A co tam? Aha.
Hmm. Bawcie się dobrze.
A.
Hmm.
Aha. O, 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 mama nawet nie zauważy. Wyjdę po cichu i pójdę na tą imprezę. <laughs> Aha. Sezamie, otwórz się. Aha. A, o,
Mm.
o.
Mówiłem ci.
Mm. O, i tak pójdę. O, musi być jakieś wyjście. Hmm. Ha? A, właśnie tego potrzebuję. O!
Mamo!
Ach, przestań! Dam ci pięćdziesiąt dolarów!
A, to dokładnie tyle, ile potrzebuję, żeby kupić sobie grę. Dzięki, siostrzyczko.
<laughs> O, a,
O, kocham cię. Teraz jesteś wolna, sios...
ha, pa!
Co ty robisz?
A? Mam cię!
Jej!
A?
A, a, o.
W tej chwili wracaj!
Hmm?
A?
Hmm, hmm, a niech to. Och, mama powiedziała, że mamy się razem bawić. Daj mi to.
A? Hej!
Och, ja też chcę pograć. Ha?
To moje, weź to!
Ha? Hmm, mm, złoty. Więc jak się w to gra?
E, przyciskaj guziki. U, a, u, h, h, o, a masz!
Ha? A, a, czemu się nie ruszasz? Ach!
Wygląda na to, że wygrywam.
A, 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 a.
A? O, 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 o. Jej!
Eee, o nie!
Flawless victory!
O, o, Zak! O, przepraszam.
A, a, a więc wojna.
A, tylko spróbuj. Hmm, mm. Hmm. Mm, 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 mm. A! Hmm? Mm. Ha? Mm. Mm.
Ach, musicie się ładnie dzielić.
A, tak, mamo.
Tak, mamo.
Hmm.
O, mm, o, mm. A teraz do swoich pokoi.
Ha? O!
E, e.
Hmm.
Ha! Ha! Hop! Hm. O, a, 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 o, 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 mm, mm.
Eee, eee. <laughs> Co to ma być? Cały internet to zobaczy.
He?
<laughs> Muszę to przesłać.
A.
<laughs> A? A? U. U.
Uff. Widzisz? Nic się nie stało.
Mhm. Mm.
A?
A? A?
A, a.
Wszystko powiem mamie. O! A!
A, nie, zaczekaj, zrobię co tylko zechcesz.
A? Hmm, co tylko zechcę?
Aha.
<laughs>
Aha.
Hmm, zamknij oczy.
Aha.
Hmm? Trzymaj. Uh, uh, I to.
Wow. Po co to?
Uh-huh. Huh?
A.
<laughs> Och, ale będę mieć lajków.
Mam tego dość. A, a, mm, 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 mm.
A?
O hej, daj mi to! Zagrajmy w grę. Co mi za to dasz?
To.
Okej. Mm, mam coś, co cię zainteresuje. Hmm?
O! Simsy czwórka! O! Wow! Mm, mój skarb! O!
E, e, nie.
He? To moja ulubiona zabawka, ale niech będzie, dam ci ją w zamian.
E, nadal nie.
Co ja jeszcze mam? E, e, może klucze?
O? Miało się przez cały ten czas! E? Czekaj, musisz mi pomóc dostać się do wyjścia.
E, niech będzie.
Hmm? Hmm.
Najpierw musimy zająć czymś mamę.
Hmm. Hmm. Posłuchaj mnie uważnie. Hmm. Więc tu jest mama. A my musimy... Hmm. Huh? Hmm.
Hmm. <laughs>
Ach, dobra, do roboty.
Hmm. E?
Hmm?
Powiedz to na głos, na głos.
O? Wszystko w porządku?
Bądź dumna.
A? Hej!
Wszystko jest dozwolone.
Mm. Otwierać! Mm. A? Hmm. Hmm. A? Hmm. A?
Hmm.
Ha? Dzięki, brachu! Jesteś najlepszy! Doceniam, że mi pomogłeś, nie zapomnę ci tego, pa! Ach! O nie!
Ach, ta dziewucha! Ach.
<laughs> Muszę już iść, to ja powinnam z nim teraz tańczyć!
E, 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 e. Chyba mam pomysł.
<laughs> O? O? Co do... Co ty wyprawiasz?
Pora się zakraść.
Hmm. Hmm. A? Hmm.
O nie! Zaraz mnie zobaczy!
Hmm. A? Hmm? Co? Ach, zwariuję kiedyś przez te dzieciaki.
Mm? A? Tu są! O!
Hmm. O? Mm.
A? A?
Nie. Nie.
A? Nie! A? A?
Teraz idź, idź.
A? A?
Pa! <laughs> O!
Biegnij, Luna, biegnij! Tak! A, a, w co by tu zagrać? O, o, Simsy! Zaczynamy! Ha, w końcu sobie pogramy. Tu jest Luna! Tak, teraz musimy znaleźć Leo. O, Leo, cześć! A? Kto to jest? Niedobrze, musimy coś z tym zrobić. Tak, idziemy, idziemy i niespodzianka! A, uśmiechasz się? Jak śmiesz! Tak jest, lepiej uciekaj, panienko. Cześć, słodka. Hej, Leo! Chodź tutaj, chcę z tobą porozmawiać. Nie bój się. Podejdź, tak. Trzy, dwa, jeden, boom! Tak, nigdy więcej nie zadzieraj z moją siostrą, aha.
Mm? O, moje dzieciaczki.
O, o, mm, mm.
O, urocze, urocze.
Uff. A. Mm, mm, mm.
Mm. O, dobranoc, Luna.
Dobranoc, mamo!
Mm. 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 Szlaban na miesiąc!
Och, co za facet! Mua.
Lili!
O.
Znowu nie umyłaś po sobie naczyń.
Mm.
A. Nie! Chcesz wojny? Będziesz ją miała.
O? O, co znowu? O? Trik! Aaaa! Uff. Aaaa! O, uff, spokojnie. Cześć, Rick. A?
Naczynia!
O, mój brat to geniusz. O!
Albo wyślę to do Rika.
O, nienawidzę cię! O, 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 pożałujesz tego!
Mua.
O, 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 Chris! O! Hmm. O, o, ha. Pora wykręcić Chrisowi kawał. <laughs> Ciastko Lili, nie jeść. Tak. <laughs> Chris! <laughs>
Ha. Ha. Hmm. Ciastko Lili? <laughs> Od teraz moje. Hmm. O. Lili.
O, <laughs> ups. <laughs> Dwie pieczenie na jednym ogniu. <laughs>
Pożałujesz tego. <laughs> Lili, zagrajmy w PlayStation.
Och, zaraz cię zniszczę. A.
O.
Dawaj to.
I teraz...
A, o, a.
To zapewne twój ukochany.
O, o, co?
Hmm.
O. Och, nie chcę się odkleić, o.
Ha. Super mocny klej!
Hmm, przegrałam bitwę, ale wojna trwa. O, hmm, głuptasek. <laughs> Haps. <laughs>
Nie, przepraszam, Lili, przepraszam!
O. Och, zemsta będzie słodka. <laughs> A.
O,
Pożegnaj się ze swoim telefonem, Chris. <laughs> Mm, o.
o, to tylko sen, tylko sen, to tylko sen. Ależ to ohydne.
A.
Lili?
<laughs> Spokojnie. A, łap. O. Hmm, ups. Nie zapomnij spłukać. <laughs>
A.
Kurczę, jestem głodna.
A. Ugotuję coś. Mmm.
Wow!
Smacznego, Lili.
No dzięki. Poszukajmy jakichś przepisów.
Ostrożnie, Lili. Poszukaj routera.
Patrz!
Wow. O. Hmm. Na luzie. Zaraz wszystko naprawię. A.
Chris! Och, zadzwońmy do ludzi od neta.
Hmm? Z tego się dzwoni?
Ta.
Proszę pozostać na linii.
Jesteś setny w kolejce.
O, a.
Och. Och.
Może da się to naprawić? A. A.
Och. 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 Trzeba kupić nowy.
Zamówmy go przez neta.
Och. Za trzy, dwa, jeden.
Nie!
Cicho! Mam pomysł. Podłączmy się pod Wi-Fi sąsiada.
If it's out, gonna shout. I'm addicted, there's no doubt. Man next door, do me a favor. What's your password? I hate my neighbor. Why? Wi-Fi's amazing, why?
O, mam! Wi-Fi! U, u, fu.
<laughs> Weź go wysusz.
O. Nie jestem głupi. Pff, pff.
Mam tu jeszcze jeden giga internetu.
A?
Chcesz sprawdzić Insta?
A.
Proszę, och, głupie wyzwanie.
Fu, miała być truskawka. Ała!
Mm.
Okej, zarobiłeś pięć minut na TikToku.
Mm. A, ła. Lili!